Dzień dobry, tu ja mówię. I tak ledwo łapię oddech, proszę Państwa, bo przed chwilą musiałem odebrać podatek, żeby było ciekawie, śmiesznie, zabawnie i na bogato. Podatek tam od jakiegoś pola, czy od chałupy, nie wiadomo czego. Pani sołtysowa przy, przytaszczyła, kazała podpisać, odebrać, nie ma dyskusji. A z drugiej strony, proszę Państwa, ledwo łapię oddech, bo no bo śmiać mi się chce. Proszę Państwa, to co się wydarzyło wczoraj, to jest taka rzecz z gatunku o Matko Boska. Kolejna granica idiotyzmu, głupoty została przekroczona, bo inaczej tego się nazwać nie da. A mam na myśli oczywiście e, wojnę. Może ja powtórzę to słowo, wojnę, która miała wybuchnąć o godzinie drugiej, tak jak kiedyś o czwartej pięćdziesiąt zdaje się, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, to nikt nie wiedział, że poza tymi, którzy to zaplanowali, że wojna wybuchnie. A teraz, proszę Państwa, ogłasza się takie wiadomości w internecie, na portalach społecznościowych i na portalach typu Pudelek. I taką właśnie informację ogłosił brytyjski Pudelek The Sun. Proszę Państwa, siedzę wczoraj na tym Twitterze, patrzę, co wypisują te ci giganci myśli dziennikarskiej od lewa do prawa i po prostu kulę się w sobie, twarz składam w dłonie, bo ja nigdy nie miałem złudzeń co do potencjału intelektualnego tych ludzi, co do potencjału logicznego i analitycznego tych wybitnych postaci. No ale kiedy czytałem, tak jak mówię, od lewa do prawa, kolejne analizy, jak to już, już, już Putin rusza i wszyscy na tym Twitterze czekali do tej drugiej w nocy, że rzucali zegarki, bo to nie wiadomo w jakim czasie, czy to moskiewski, czasu moskiewskiego, czy czasu polskiego, czy czasu brytyjskiego, ta druga godzina ma nastąpić i w czasie tej drugiej godziny w nocy atak, a za nim wojna. Proszę Państwa, beczka śmiechu z jednej strony, a z drugiej strony coś naprawdę potwornie, ale to potwornie przerażającego. Jeśli przy pomocy takich prostych, prostackich narzędzi można manipulować na taką skalę, a to miliony się w to wciągnęło, to, to był trend z jakimiś tam kilkuset tysiącami, z licznikiem kilkuset tysięcy i, o to, i to o tej porze, proszę Państwa, gdzie ludzie następnego dnia muszą iść do pracy, no nie licząc tych, co tam piszą po tych wszystkich redakcjach i mają nienormowany czas pracy. Proszę Państwa, Tacy politycy jak Putin nie muszą wytaczać żadnych czołgów, nie muszą wytaczać żadnych armat, już nie wspomnę o broni nuklearnej, samolotach, bombowcach, e, e, czy nawet zwykłych kałasznikowach. Im wystarczy parę filmików wrzuconych do internetu. Nawet mediów nie potrzebują w klasycznym tego słowa rozumieniu, czyli tych tak zwanych mediów tradycyjnych. Wystarczy im jakiś filmik na TikToku. Furorę zrobił filmik z dwa tysiące osiemnastego roku, który w ogóle jakiś był tam retuszowany, renderowany, czy Bóg wie co tam jeszcze. No przypominało to mniej więcej gry typu strzelanka z, tak, z końca lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Mniej więcej było to takiej jakości, no ale to robiło wrażenie. I tak na patelni wystawionych tam tych, nie wiem, pięćdziesiąt czy dwadzieścia tysięcy radzieckich soldatów i około stu pięćdziesięciu czołgów. Na patelni, na czystej polanie. To biorąc pod uwagę współczesną broń, to wystarczyło tam wysłać z pięć dronów z odpowiednimi bombami. W ciągu pięciu minut nie ma radzieckiej armii. No ale to, proszę Państwa, te wrzutki nie są dla ludzi, którzy myślą, bo takich ludzi jest może ze trzy, cztery, góra pięć procent, którzy potrafią wyłowić oczywiste rzeczy, ale to się robi po to, żeby mącić w głowach milionom, a wśród tych milionów, zgodnie z tym, co Państwu mówiłem kilka odcinków wcześniej, czyli degradacji całych zawodów i tej odwróconej skali awansu, toksycznej, patologicznej skali awansu, że im głupiej, tym wyżej siedzi, no to wszystko, proszę Państwa, jest razem wzięte do kupy i to jest główna przyczyna, że ktoś taki jak Putin, czy jakiśkolwiek inny dyktator, czy poważny polityk może we współczesnym świecie bez jednego strzału, bez odpalenia czołgu zrobić praktycznie wszystko, co mu się podoba. No, wszcząć wojnę, wygrać ją i osiągnąć wszystkie swoje cele poprzez komunikaty na różnego rodzaju i to, to tak tandetnych portalach jak jakiś tam TikTok. Proszę Państwa, ktoś powie, że, że przesadzam. No, wystarczyło naprawdę, wystarczyło poczytać te wszystkie informacje, które były produkowane przez poszczególnych redaktorów naczelnych od Sakiewicza, Karnowskiego aż po Lisów. To jeśli ktokolwiek tutaj przesadzam, to nie, przesadza, to nie ja, tylko ci ludzie, którzy są tak zwanymi liderami opinii. A wystarczyło usiąść, zaparzyć sobie herbaty, kawy, albo, albo trzasnąć coś mocniejszego na rozluźnienie, na pobudzenie myśli, aby wiedzieć, <laughs> że, proszę Państwa, no, nie organizuje się takiej operacji, ja już nie mówię o wojnie, ale nie organizuje się takiej operacji jak operacja militarna na e, Ukrainie pod dyktando tego, co się tam wydarzy w internecie. Wystarczyło pomyśleć, że Putin po rozmowach Ławrow po rozmowach w Z O B W E, Putin po rozmowie bezpośredniej z, z nowym kanclerzem Niemiec. No musieliby być, Putin musiałby być szaleńcem albo kompletnym idiotą, żeby dokonać takiej agresji na Ukrainie w chwili, gdy on już praktycznie ma pozałatwiane wszystkie swoje interesy, z głównym interesem, o którym zresztą sam wspominał, czyli rurą Nord Stream dwa. Proszę Państwa, no ile razy można, no głupiemu to i tysiąc nie pomoże, ale ile razy można człowiekowi rozumnemu powtarzać, żeby nie mamy do czynienia z, z politykiem, który ma nie po kolei w głowie, mamy do czynienia z polityką bandycką, mamy do czynienia z polityką, która jest realizowana przez kagiebistę, a to oznacza, że to jest polityka profesjonalna, proszę Państwa, że tam nikt nie wykona szaleńczego ruchu, który będzie kosztował Rosję i samego Putina e, utratę pozycji. Przecież nie po to się wszczyna taką awanturę, jak wszczął Putin, e, żeby oddać swoje przyczółki, żeby pogrzebać cele, tylko po to, żeby je zdobywać. Co zrobił Putin? Putin zrobił dokładnie to, co, o czym Państwu przed chwilą mówiłem. Bez jednego wystrzału osiągnął to, co praktycznie chciał osiągnąć. No może nie w całości, bo on parę błędów tam po, po drodze popełnił, przelicytował, <laughs> zaczął się bawić w negocjacje w stylu zachodnim i tego trochę zgubiło. Na szczęście, proszę Państwa, bo oczywiście nikt rozsądny nie, nie kibicuje takiemu człowiekowi jak Putin, bo gdyby mu się udało cokolwiek zrobić większego na Ukrainie, to to, to, to prawo, prawem serii następnym zagrożonym krajem jesteśmy oczywiście my. Ale to tak na litość boską nie działa. To nie działa na takiej zasadzie, że Putin przeczyta trzy czy cztery tweety, czy jakiś śmieszny, żałosny artykulik na brukowcu brytyjskim i on z tego tytułu rozpoczyna wojnę światową. No proszę Państwa, no, jemu chodzi o jedno w tej chwili. Główny cel to jest przypieczętowanie ostatecznie rury z gazem Nord Stream dwa i to jest dopiero potężne narzędzie. Już ma narzędzie do szantażowania Europy, bo praktycznie jest monopolistą, jeżeli chodzi o dostawę gazu i podobnie jest z ropą. Te wszystkie dywersyfikacje, to wiecie Państwo, na jakiej zasadzie to działa. No na takiej zasadzie, jak nie korzystajmy z dyskontów, które nie są polskie i nie kupujmy w hipermarketach czy na Allegro, chociaż tam jest taniej, wspierajmy polską produkcję, ale przychodzi co do czego, ludzie patrzą na ceny, to i tak ten czynnik jest decydującym i dokładnie to samo się dzieje, dzieje z gazem. Jeśli Putin dopnie ten projekt, a prawdopodobnie zrobi to, bo teraz cały Zachód odetchnie z ulgą, że jednak wojny nie będzie, no to co tam w porównaniu do takiej wojny jakaś tam rura, prawda?
No i to jest takimi prostymi zabiegami, no prostackimi wręcz, prostackimi zabiegami politycznymi, które są skuteczne, które są wystarczające dla takich nieudolnych polityków jak Biden, który to Biden wczoraj stroszył piórka, jak już wiedział, że żadnej agresji nie będzie, no to co zrobił? No, wygłosił płomienną mowę, jak on to uratował świat przed trzecią wojną światową. Proszę Państwa, to jest tak żałosne, to jest tak czytelne, że ktokolwiek się na to nabiera, to naprawdę no nie może o sobie powiedzieć, że jest homo sapiens. To jest parę wieków czy, czy, czy epok przed, przed sapiens. Taki, z tego rodzaju myśleniem czy braku myślenia należy się cofnąć. Proszę Państwa, no i na koniec, jeśli się komuś wydaje, że to, co się wczoraj <laughs> wydarzyło i to, jak, to się, jak się sprawy potoczyły w takim kabaretowo, a z drugiej strony tragicznym, przerażającym stylu, to jest już jest ostatnia granica, którą mogą przeskoczyć media, tak zwani eksperci i pseudoanalitycy pałętający się po internecie, no to ja Państwa muszę srogo, sro, srogo zmartwić, że to na pewno nie jest ostatnia granica. Śmiem twierdzić, że to jest ani nie przedostatnia, ani nie dziesiąta od końca. Tego będzie coraz więcej. No i znów przywołam swoje ulubione swoje powiedzenie, dzięki Bogu ja tego nie dożyję, co, co się stanie w finale i w jaki sposób ludzie będą ogłupiani takimi prostackimi metodami i przy pomocy mediów tradycyjnych i mediów społecznościowych będą, wypiera, wy, będą mieli wyprane głowy z resztek myślenia, z resztek, z resztek mózgu. Proszę Państwa, póki co my trzymajmy się wiadomo jakiej zasady. Nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. Jeszcze raz i do znudzenia będę powtarzał, jeśli chcecie Państwo wiedzieć, co się dzieje wokół nas, to po pierwsze porzućcie emocje, które są celowo, czasami wyjątkowo topornie i sztucznie podgrzewane. Patrzcie na to, co mówią celebryci, fachowcy, eksperci, wszystko tak zwani, trzeba ich spiąć w jeden nawias i przyjmijcie dokładnie odwrotnie za, odwrotne założenia, przyjmijcie dokładnie odwrotne interpretacje, a za każdym razem traficie w dziesiątkę. Daję na to stuprocentową gwarancję. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.